Słuchajcie, dzisiaj jak mi nie wyjdzie nawijka za pierwszym podejściem, to w ogóle mi nie wyjdzie, więc trzymajcie wszyscy kciuki. Będziemy robić unboxing i to nie byle jaki unboxing, bo od nowa wychodzi znowu czasopismo, no niby The World's Greatest Illustrated Magazine Heavy Metal numer 1, a w zasadzie 321, no ale kto by tam liczył, z okładką Franka Frazetty. No to jakby nie można było nikogo żyjącego znaleźć na tę okładkę. No to może być jeden z głównych problemów, które mam z heavy metalem, ale o tym powiemy sobie za chwilę. No i będziemy też rozcinać dziewicze folie Battle Beast, Blind Bag, nowy komiks Roberta Kirkmana, Ryana Otleya i Annalizy Leoni, czyli kontynuację sagi, a w zasadzie spin-off, z tego co mi wiadomo, chociaż nie znam się zupełnie, no ale tak z tego co wyczytałem w zapowiedziach, spin-off sagi Invincible. Zwiedziony buńczuczną zapowiedzią, że będzie można trafić na jakąś niespodziankę, kupiłem dwa zafoliowane, ślepe egzemplarze. Prawdopodobnie jest tutaj 98% szans, że trafimy na wydania standardowe w obu tych przypadkach, no ale nie sprawdzałem. Odrobina dreszczyka emocji przyda się nam wszystkim, także pojedźmy sobie dzisiaj z nawijką. Dobra, te bad boye będziemy sobie rozfoliowywać na końcu, to zobaczymy, co tam w nich się czai, a tymczasem borem lasem przestrzelmy się przez heavy metal. Tymczasem borem lasem, no tak, od razu sobie się przez to przestrzelimy, bo to nie ma co czekać i powiem tak. Jak się kupuje czasopismo, które się szumnie nazywa The World's Greatest Illustrated Magazine, czyli najlepszy magazyn ilustrowany świata, no to ma się nadzieję na naprawdę wysublimowane, świetne ilustracje. Czy takie są w tym tomie? No to zaraz sobie zobaczymy, chociaż naprawdę okładka, jedna z wielu okładek do tego numeru, na pewno każdy sobie wybrał swoją. Nieżyjący już wielki mistrz Frank Frazetta, jakże pięknie to wygląda, jakże tutaj widać Bisleya, który potem lata później będzie się inspirował Frankiem Frazettą niemiłosiernie, chociażby w tej nodze, tutaj gdzieś za gubiącej się pozornie wreszcie rysunku, to będą wszystko maniery, które na przykład taki Simon Bisley, jak i potem wielu innych naśladowców od Frazetty właśnie przejmą. Także bardzo fajna okładka, moim zdaniem świetny wybór zrobiłem, także <laughs> przy zwyczajem komunistycznych przywódców daję ciepłe oklaski sam sobie. No i co tutaj? No słuchajcie, nie będę tłumaczył, kto tu jest, bo se każdy może zajrzeć, to się tylko tak przestrzelimy przez to, no bo zaczyna się naprawdę wysokim oberkiem i to nie chodzi mi o to, żebyśmy teraz zrobili dogłębną analizę kontentu tutaj tego wydania, no ale okazja jest nie byle jaka, bo kiedyś Heavy Metal to było czasopismo, po które się sięgało na całym świecie. No i również nie tylko komiksiarze, ale też i filmowcy, na przykład Ridley Scott czytał heavy metal, czytał magazyny komiksowe, inspirował się Bilalem chociażby, który tutaj otwiera ten numer też, w swoim filmie Blade Runner. To były wpływy nie tylko jakieś tam ukryte, ale wręcz potwierdzane przez tego reżysera i przez zresztą innych twórców filmowych również, więc No, z grubej rury otwieramy, ale coś w tym jest, od razu Wam powiem, że tak. Frazetta, nieżyjący wielki mistrz na okładce. Otwiera ten numer Bilal, a nie jakiś inny ziomek, który by tam Bilala wystrzelił w kosmos, więc tutaj mamy do czynienia raczej z jechaniem na tych uznanych nazwiskach niż czymś zupełnie interesującym od zera, no ale sami będziecie mieli okazję zobaczyć. Bilal jak Bilal, nie zawodzi, chociaż ja uważam, że tutaj te jego rysunki gdzieś już nietuszowane nie wyglądają tak dobrze jak te pierwotne z dekad wstecz. Ja wiem, że to jest straszna klisza mówić, że ktoś nie sięga swojemu własnemu poziomowi sprzed dekad, ale jednak wydaje mi się, że tutaj Bilal gdzieś już odcina kupony, tak szczerze mówiąc. Jest to poprawne, ale nie przeskakuje to tych wyżyn, które gdzieś tam widziałem w komiksach, które miałem okazję, chociażby w tej trylogii takiej kosmicznej, zapomniałem w tej chwili, jak się to nazywa, ktoś mi może za chwilę poprawić, ale nie tylko tej. No to już są komiksy, które mają po kilka dekad, wydawane to było jak nie w latach 70., to w 80. I to było tuszowane, natomiast tutaj Bilal całkowicie jedzie techniką polegającą na łączeniu ołówka z jakimiś farbami. Jest to niewątpliwie wyżyna tego numeru, nic dziwnego, że dano to na początek, no ale to raz, że to nazwisko jest już bardzo jednak znane, a dwa, że ten styl tutaj to gdzieś jest tylko moim zdaniem trochę cień tego, co Bilal robił poprzednio. No ale Bilal ma do tego prawo, to jest ziomek, który nic nikomu udowadniać nie musi, jedziemy dalej z koksem. Ladron. Wydaje mi się, że Ladron to był ziom, który rysował Cable kiedyś, no ale może to nie ten Ladron. Dobra, tu trochę reklam, tu trochę mambo jumbo, tu trochę jakiś ziomek, który mnie nie za bardzo chwycił, więc to sobie skipnę. Tu znowu ziomek, który mnie nie chwycił. No słuchajcie, zobaczcie, to ma być The World's Greatest Illustrated Magazine. Albo to. No więc tak mówię Wam, to nie ma tak strzału specjalnie. Jak tak sobie zamówiłem od razu drugi numer w preorderze, wzięty trochę takim entuzjazmem. Owszem, tutaj gdzieniegdzie, a strona 60, kto to jest? To nie jest chyba John Workman. John Workman ma inne liternictwo, strona 60. Tak, John Workman. Ciekawy jestem, z jakiego czasu jest ten komiks, bo jeżeli to jest ten sam John Workman, który literuje wiele komiksów, to tutaj jego liternictwo jest zupełnie inne od tego, do którego zdążył mnie przyzwyczaić, na przykład w Savage Dragonie, ale nie tylko, również na przykład w Hulku, więc ciekawy jestem, czy to jest ten sam ziomek i skąd jest ten komiks. Tutaj Antonio Segura. Antonio Segura nieźle tutaj daje radę, nawet powiem Wam, że jestem zwolennikiem takich tradycyjnie rysowanych komiksów. Kreska trochę a la Mebius, tutaj ewidentnie widać wpływy. Widać też minimalne wpływy Martewicza, który żadnemu dobremu mrug, mrug, który żadnemu dobremu pterodaktylowi nie przepuści, no ale jak już widzę taki tradycyjnie narysowany komiks z jakąś krechą, z jakimś jajem, to już od razu mi lepiej na sercu, także niewątpliwie highlight tego wydania.
No ja pamiętam tych braci Hildebrandt jeszcze, kiedy oni aktywnie kilka dekad temu rysowali komiksy, rysowali również dla heavy metalu. Pamiętam przynajmniej jeden numer, gdzie tam rysowali takie bardzo kolorowe historie i wtedy chyba jeszcze żyli obaj, więc tam to wyglądało nawet bardziej tak, bym powiedział, rzucająco się w oczy niż tutaj. To jeszcze jest stonowane. Niektóre ich komiksy były naprawdę, naprawdę wybuchowo kolorowe. Styl jedyny w swoim rodzaju, ale bym powiedział, że na pewno nie z tej szkoły mrocznej Franka Frazetty, tylko bardziej w kierunku koloru to idzie, bardziej to idzie w kierunku zabawy formą. No dobra, tutaj jakieś te... Im bardziej tradycyjnie coś widzę i to nawet tak undergroundowo, ale tradycyjnie tym lepiej to wygląda, no bo tutaj Anna Morozowa <laughs> albo Morozowa, sorry, ale no to znowu, no czy to jest poziom najlepszego komiksu, najlepszego magazynu ilustrowanego na świecie? No, Bilal tak, ale nie ta babka tutaj, no to co się tu dzieje, to jest godne, wiecie, jakiejś takiej sekundarnej, a nawet jakiejś trzeciorzędnej serii z Batmanem dzisiaj, tam gdzieś robionej w Photoshopie, więc naprawdę nie ma o czym pisać do domu. Tutaj ziomek sprawdziłem wcześniej, nieco mi przypomina w ogóle jego maniera kolorowania, Francesco Francavilla się nazywa, ale to nie on, tylko tak trochę podobnie rysuje, więc jak dla mnie to no nie dla epigonów sięga się po heavy metal. Dwayne Harris, też jak to wszystko widać, to tak trochę taki kolaż różnych technik, wydawałoby się komputerowych, ni to komputerowe, ni to jakaś wklejanka, ni to nic się tu nie trzyma kupy tak na dobrą sprawę w tym komiksie. Także zobaczcie, no nie ma tutaj za bardzo takiego czegoś, co by po tym Bilalu nam urywało, a to jest przecież szczyt szczytów, jeżeli chodzi o komiksy. Już nie ma tyle hajsu w komiksach, zobaczcie na to. Tutaj prawdopodobnie również heavy metal to nie jest taki prestiż, a przynajmniej na pewno po tych numerach. Chociaż pamiętam, że to się też już ciągnie, nawet te poprzednie numery heavy metalu, tu i ówdzie coś tam kupowałem, one też nie reprezentowały nie wiadomo czego. Ogólnie widać, że wielkie mistrzostwo typu Bilal, Mebius i inni, które tam jeszcze w latach 80. rozświetlało ten firmament europejski. Tak dzisiaj to nie wygląda za dobrze. Jak się tak weźmie ten heavy metal do ręki, to no zobaczcie na to. No, może kogoś to kręci, ale jak dla mnie najlepszy magazyn komiksowy, rysunkowy na świecie, no czy to naprawdę ten kaliber? I myślę, że to jest to, że ten heavy metal nie wzbudza mojego entuzjazmu. Nawet to tutaj, no spoko, ktoś zaeksperymentował z kolorem, no ale to też nie jest coś bazowo, co by tam, o tutaj, co by mogło gdzieś tam się wybijać, nie wiadomo jak. No to świadczy po prostu o tym, że tu już nie ma za bardzo wielkich twórców. Nie ma twórców dużych, nie ma pieniędzy w tym. To wszystko się takie trochę fanzinowe wydaje i to gdzieś ta technika starych mistrzów poszła poszła do piachu. Tutaj Jim Rugg. O dziwo Jim Rugg wygląda bardziej interesująco niż w zasadzie 80% tych twórców, może z wyjątkiem Bilala i tam jakichś pin-upów poszczególnych, tego Frazzetty, ale o, to co tutaj Jim Rugg wnosi, jedna z cząstek, no żyjąca cząstka jeszcze Cartoonist Kayfabe. Jeszcze nie czytałem, ale tutaj widać przynajmniej pewne jajo w eksperymencie, pewne takie nastawienie do zaszokowania czytelnika nowymi rozwiązaniami, ale też fajnie to wygląda po prostu koncepcyjnie. To jak sobie na to spojrzałem, to nie wiedziałem, że to Rugg, bo Rugg dla mnie zawsze się jawił jako ktoś, kto trochę nie ma swojego stylu, ale tak sobie pomyślałem, o, to jest coś, co właśnie Tim Scioli czy chłopaki z Cartoonist Kayfabe mogliby gdzieś tam trochę promować, albo to się wpisuje w klimat ich komiksów. No i proszę, wydaje się, że wcale tak dużo tych ziomków w tym stylu nie ma. Sam Jim Rugg się tym zajmuje. Tu znowu coś, jakiś John Wyshak. No jest to niby fajne, ale to wiecie, to widzieliśmy to w fanzinach 30 lat temu, podobne rzeczy już. Także to coś, słuchajcie, albo dzisiaj, to nie jest tylko kwestia mojego humoru, że dzisiaj jestem trochę sceptyczny, dzisiaj jestem trochę kwaskowy, ale też to jest kwestia tego, że tu naprawdę nie ma za bardzo wielkich, już nie powiem wielkich nazwisk, tylko tu nie ma wielkich ilustracji. Tu nie ma wielkich ilustracji, jak na coś, co ma być najlepszym komiksem ilustrowanym świata, no ta dziewczyna siedząca na kiblu na pewno się nie wpisuje w to. To by mogło gdzieś tam się ukazać z całym szacunkiem, ale w relaksie w latach 70. albo 80. i nikt by specjalnie nie skakał z radości. Więc no, jeżeli dla kogoś tego typu rzeczy to jest coś, co można porównać z największymi tuzami, już nie mówię o Paulu Gillonie albo na przykład innych takich twórcach, którzy gdzieś tam te golizny trochę wplatali, no to to nie tędy. Także słuchajcie, jestem, powiem Wam tak, okrutnie powiem, ale jestem zawiedziony. Zamówiłem drugi numer, to jakiś naśladowca Mignoli. Zamówiłem drugi numer, ale trzeciego już chyba nie wezmę. Tak sobie można jako ciekawostkę, owszem, ale no tu za dużo niestety <laughs> nudity jest, żeby to pokazywać, ale powiem Wam tak, zastopuję tu, bo nie będę międlił dłużej, daję Wam tylko caveat i daję Wam znać, że to jest po prostu w najlepszym scenariuszu, w najlepszym wydaniu to samo, kontynuacja tego samego, co było wcześniej w heavy metalu. Czasopismo to już moim zdaniem od lat nie reprezentowało tak wysokiego poziomu, jak wskazywałby tutaj ten podtytuł. Niech Was nie zwiedzie Frank Frazetta, moim zdaniem nie ma tu za bardzo nic do oglądania, ale może Wy macie inne zdanie. Jeżeli macie, dajcie znać w komentarzu. Tymczasem borem lasem, zanim przejdziemy z właściwą sobie jędrnością do Battle Beast, to sobie tylko krótko spojrzę na tego Millera, bo jestem ciekaw, nic nie widziałem jeszcze. To jest jakiś Ashcan i tu, kurczę, tu Frank Miller robi layouty i to widać trochę, że layouty robi, bo na każdym rysunku jest to samo, ta sama kobitka. Trochę tutaj jest, nic się nie dzieje, tylko te rysunki na każdym tym z jakąś narracją. Jak to się cholera też wszystko starzeje. To, co było nowum w latach 80., to jednak taki motyw narracji, że komuś tam się coś śni, komuś tam się coś wydaje i na to jest chmurki położone, to już dzisiaj cholera nie chwyta trochę za serce, tak jak kiedyś. Tutaj Emma Kubert, nie wiem, czy nie mogę, coś się skleiło.
Nie, oto tutaj trochę w ogóle ziomek rysuje a la Jim Lee w ogóle. Ten inking jest zupełnie jak Scott Williams, ale to nie jest ani Jim Lee, ani Scott Williams. Tutaj Frank Miller z Pandora, Emma Kubert, nie wiem, czy córka, czy wnuczka Joe'ego. No, wygląda to nieźle, ciekawe by się to, trzeba było to się przeszczelić przez to. No ale za to tutaj zupełne mambo jumbo. O ile jeszcze te panele, ja to sobie chwilę wcześniej obejrzałem, tylko tak z nienacka, no to tutaj nic już ciekawego do końca nie ma. To są jakieś takie zwykłe te Photoshop, Photoshop, nie powiedziałbym nic nowego. Tu niby koleś coś tu chce pokazać, ale tak naprawdę nic nie pokazuje takiego, czego bym gdzieś nie widział. Wystarczyłoby sięgnąć jakiś generyczny komiks Cyberpunk albo Blade Runner, coś takiego, to teraz modne są takie rzeczy na fali cyberpunka, gry komputerowej, że gdzieś tam się nawiązuje do tych mrocznych miast z neonami i tak dalej. No ale co tu jest takiego, czego byśmy nie widzieli w Marvelu i DC? Nic graficznie. No a tekstowo, nie wiem, End of the World może tak jak tutaj, no ale więcej dowiemy się w Ancient Enemies numer 1. No tutaj chociaż Milo Manara daje chwilę czadu, no i tutaj Frank Miller daje czadu zupełnie. Wanted Sin City 1858. Ciekawe, jak to będzie wyglądało, jak wyjdzie. Słuchajcie, ten Ashcan, fajny znaczek Franka Millera, czadowy. Ten Ashcan wyszedł w roku 1900, Boże, 2022 i od tego czasu chyba niewiele się zadziało w tej materii Franka Millera. By the way, John Workman to jest właśnie ten ziomek, o którym wspominałem. Tutaj jego litery są już oczywiście komputerowe, ale on naprawdę bardzo fajnie literował zawsze ręcznie. Polecam literki Johna Workmana, jak tylko macie okazję sobie je obczaić. No dobra, słuchajcie, no to na koniec, na deser sobie zostawiliśmy Battle Beast. Battle Beast Invincible Universe Blind Bags. No to zobaczymy. Słuchajcie, nie mam zielonego pojęcia w ogóle, jakie tam komiksy są w standardzie, więc nawet nie jak wyjmę, to będę musiał potem rozpaczliwie szukać i nie poznam, jaki to numer, ale żebyście wiedzieli, co można spotkać w takich blind bagach. To sobie zobaczymy, czy przynajmniej są takie same, czy nie są takie same, czy co to tam jest. Coś tu nie wyłazi, trzeba będzie znowu ciąć nawijkę. Aj, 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 panie, same problemy pierwszego świata. Dobra, rozetniemy tutaj trochę, nie ma to tamto. Nie będziemy międlić. Się zablokowało. O. A ktoś włożył odwrotnie. Żeby nie było. O, wydaje mi się, że to jest nawet chyba ten zupełnie standardowy cover. Ktoś mnie może poprawić i zaraz się przekonamy z właściwą sobie jędrnością, czy i w drugiej folii kryje się to samo. Koszt był tego zafoliowanego wynalazku chyba nawet taki sam albo podobny jak regular issue, więc pozwoliłem sobie na mały ten. O, tutaj coś innego. Tutaj mamy jakieś takie, o cholera, to jest jakiś Invincible numer 19. Nie wiem, co to jest. Przecież nie zamawiałem Invincible numer 19. First Appearance of Battle Beast. Jakiś golden ten, jakaś chromowana okładka.
Jestem trochę zawiedziony, bo nie wiem, czemu dostałem Invincible, a nie Battle Beast. Blind bag. No dobra, słuchajcie, nie wiem, co się dzieje. Ja tu miałem tylko przeświadczenie, że tu może być Battle Beast i szczerze mówiąc w najlepszej wersji oczekiwałem tego jakiegoś cholera chociaż limitowanego covera dla zabawy, a tutaj tymczasem zarzuca się mnie Invincible numer 19 jakimś reprintem. Probably the best superhero comic book in the universe. No, nie bez kozery, nie kupowałem nigdy tego Invincible. Jakieś takie te rysunki zawsze zdawały mi się marne. Może jeszcze trochę Ottley to tak, ale gdzieś tam potem to wszystko. Ale nawet Ottley tutaj. Nawet Ottley tutaj to nie jest jakieś takie mega sexy. No słuchajcie, no bez przesady, nie będę przecież dla scenariusza kupował komiksu tylko. Zrobiłem ten błąd już raz w przypadku Void Rivals i nie zamierzam robić go raz drugi. No dobra, słuchajcie, obczaję. Jak ktoś wie, co to jest za numer i czy co w ogóle ten jest o czym pisać do domu, to niech mi da znać. Tymczasem nieco zawiedziony, bo znalazłem w komiksie Battle Beast. Liczyłem na dwa egzemplarze Battle Beast w blind bagu, a dostałem Invincible <laughs> numer 19, więc nawet sobie nie porównam dwóch okładek. No ale słuchajcie, może tak właśnie miało być. A jak macie szansę jeszcze sobie machnąć tego Battle Beast w blind bagu, to polecam, bo zabawa przednia. Jak widzicie, jest spora szansa, że traficie na chyba standard, bo tak pamięcią mięśniową pamiętam, że jest standard, a może borem lasem się trafić również. I uwaga, bo be warned, Invincible numer 19. Słuchajcie, jeżeli podobają Wam się moje nawijki, to bardzo proszę zasubskrybujcie kanał, polajkujcie, bo to zawsze coś daje. Tymczasem borem lasem trzymajcie się i do następnej nawijki.